Serio.
Siemano widzowie, dzisiaj robimy filmik z Grow a Garden. To już jest trzecia próba, żeby nagrać to i ten...
No po co to gadasz?
No, no bo gadam!
Ty szkiby nie kurwa.
No wszy- wszystkie seedy muszę zdobyć, a raczej nie wszystkie. Tylko dużo seedów muszę zdobyć.
Nie coś.
Za pomocą Golden Laba, bo ma takie coś. I no, muszę wykopać te seedy. Jeśli wam się podobają, jeśli wam się spodoba ten odcinek z Grow a Garden, to, to kliknijcie łapkę w górę dla tego to psa. I bo, bo wiem, że chcecie więcej takiego, takiego dziwnego kontentu. A, i tak samo nie mogę ni- niczego kupować seedów, bo to by było za proste, bo mam jeden bilion. No to ten, trzeba czekać.
Kiedy się nauczysz edytować swoje filmy?
Nie wiem. dziewięć sekund, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, trochę za szybko liczę. dwa, jeden. Mm. O, karocida! O, chłopie, ale sigma.
Pierwszy seed. A i tak samo nie możesz używać seedów ze swojego inwentory, tylko te, co ci wykopię.
No to wykopał mi jednego karocida. Mam dwieście osiemdziesiąt karot seedów.
A czekaj, ile ja mam?
Dwieście. Mogę posadzić jedną marchewkę. Proszę bardzo.
Ja mam pięć karotów, sto siedemdziesiąt zwykłych karotów i jeszcze...
Ja mam, ja mam osiem szoklet, szokolatę.
Yy,
Mogę już to wyjąć i sprzedać, ale poczekam, aż się zrobi to Moonlit. I zobaczę, ile ten. Em, nawet nie wiecie, ile się wykosztowałem, robiąc ten odcinek.
ja mam chyba
Eee, ta, dwadzieścia pięć bilionów. Poszło się walić. Jeszcze przez chwilę miałem... O, Moonlit jest już! Dobra, to mogę to teraz zabrać. I mam Moonlit Carrot. Która, je, która jest, która waży ten. Sprzedaję to. I ile to jest warte? siedemdziesiąt dwa centy. No Boże! Mogę wydać siedemdziesiąt dwa centy.
Powiem ci, że nie mam pojęcia, czemu ty w ogóle to sprzedajesz, bo jakby masz swoją kasę, więc nie wiem, czy ty, prób- czy ty próbujesz zarobić bilion, czy po prostu próbujesz zebrać wszystkie fruty w grze.
Próbuję zebrać wszystkie fruty w...
Ja Seed Shopa, chodzi mi też z Seed Shopa.
No! O to mi chodzi, ale tak samo będę to sprzedawał, żeby zdobyć milion. Ale dobra, będę musiał ten, będę musiał zdobyć jakoś jajco z tego sklepu, a ten sklep się w ogóle liczy? Mogę go używać?
Znaczy, powiedziałbym, że jajka tak, ale nie możesz używać seed packów. Bo możesz przecież tylko seedy używać do tego.
Okej. Sprawdź to się...
Możesz jakby otwierać seed packi moim zdaniem, ale nie możesz z nich używać czegokolwiek.
Okej.
No to czyli będzie teraz ultra trudno, bo muszę jakimś cudem zdobyć truskawki.
Dinozaur.
I karotków dużo. Jezus Maria, przecież to jest niemożliwe. A on jeszcze, a on jeszcze za bardzo nie jest chętny, żeby kopać te seedy. Też to mam, wiesz? Też to mam. Ale ty masz wyekspiony garden. Ale bym przygar-, przygarnął tego bone blossomika.
Słuchaj, ten płot jest właśnie na takiego jak ty.
O ty cholera. Nie no, nie, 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 nie. A, jeszcze... Nie, dobra. Nic nie miałem do powiedzenia. Uznajcie, że tego nie słyszeliście.
Sprawdź.
Co, co ty... Co ty chcesz zrobić? Nie no, to jest zboczeńec. Idę zobaczyć, czy moje reclaimery się już zrobiły.
Ja chcę tylko zreclaimować swoje roślinki, bo nie potrzebuję ich.
No, ja tak samo bym chciał zreclaimować swoje rośliny. Carrot seeda mi wykopał. O chłopie. Teraz mogę tego carrot seeda. Szkoda, że mam tak dużo karotów i to nie jest na przykład mój pierwszy karot. Ten karot już się zrobił i to jest pierwszy, pierwsza rzecz, którą będę musiał czekać. W ogóle, która jest godzina? Jest godzina dziesiąta trzydzieści sześć, jak to nagrywam. Więc za jakoś tak mniej więcej pół godziny, czyli mniej więcej w następnym odcinku będzie ten, e, będzie ten event i będę mógł e, zdobyć punkciki i będę mógł powiększyć to swoje drzewo, ale dzisiaj w tym filmie nie chodzi o powiększanie drzewa, tylko chodzi o zdobywanie punktów i kupywanie jajek. Zen egów. Mm. I mam nadzieję, że mi dropnie Shiba Inu, bo Shiba Inu, mam takiego jednego, on to jest po prostu ulepszony Golden Lab. Bo Golden Lab ma...
Ale chyba nie możesz go używać, nie?
No jak mi dropnie z jajka, to mogę. Czy nie? To dużo zmienia.
Nie? W sumie możesz, bo to jest taki golden lab.
Tylko trochę ulepszony, bo, bo tak samo co pięćdziesiąt siedem sekund wykopywuje, tylko, tylko ma piętnaście procent.
Ej, mogę ci dać tego karota, bo mi Rakun go dał.
Co? Karota? Mój biedny karot. Przynajmniej mam teraz dwa karoty.
No i Rakun... Ej, E,
E.
Pierwszy raz coś takiego mi się stało.
Czemu to jest słońce i... Dobra.
No. Jest słońce i noc.
Nie wiem, mógłbym teraz zmienić ten, mógłbym teraz zmienić garden na tamten, co nie?
A nie, po co?
Żeby musiał się...
Pomiędzy odcinkami, pomiędzy odcinkami to tak, ale jakby w trakcie odcinków to nie.
No to czyli nie mogę zmienić. Kurde. E, chciałbym zeskipować sobie ten timer, żebym mógł powiększyć jeszcze bardziej swój garden, nie? Ale mój garden w ogóle normalnie to jest taka dżungla i ja muszę... Tylko dlatego te reclaimer biorę, bo on się...
Dwa advanced są.
Dwa advanced? A mogę je kupić?
A tak, nie, nie możesz go kupić.
Wypieprzaj. Dziękuję, reclaimerę. On teraz...
Jakim cudem Burning Bud, nie? Teraz sobie sprawdzam na Wikipedii. Jakim cudem Burning Bud e, kosztuje, wiesz, ma więcej base, e, że jak go sprzedasz, to mniej więcej siedemdziesiąt tysięcy zarobisz. A jak sprzedasz jednego Giant Pinecone, to zarobisz tylko sześćdziesiąt pięć tysięcy.
No. No bo Giant Pinecone jest kilka, a Burning Budów jest jeden.
Może być od jednego do sześciu, jeżeli dobrze pamiętam.
No. Bo najlepsze jest to, że ja dalej sobie nie, nie posadziłem tego Giant Pinecone, dalej mam tego seeda nieposadzonego. A powinienem go mieć posadzonego.
Skibidi toilet.
O nie, zapomniałem o tym, że on ma dziesięć procent szans na to, że coś wykopie, więc jest ultra so...
To...
Ej, też mi się wydaje, że jego ogon wygląda jakby, jakby, jakby to jego... Jakby, jakby to było jego kupsko. No pana, to coś mu wychodzi z tyłka. Tup, tup, tup. Czemu to słońce się tak dziwnie przesunęło?
Już nie mam pojęcia, takie dziwne to jest. Teraz czekam, aż zdobędziesz mutację na tym swoim jedynym karocie.
No. <laughs> O chłopie. Wykopuję! Musimy go zlać po dupie. Moim giant bamboo. Bamboo! Da. Go zla, zlać po dupie. O kurde. Nie, nie Shiba Inu. Go zlać po dupie. Tum, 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 tum. Zły piesek, zły piesek, zły piesek. O mój Shiba Inu.
Go niestety, go niestety nie...
To ja mógłbym ci dać drugiego Golden Laba, byś miał większą szansę.
No w sumie... <laughs> Za mojego karota. O, dzięki, dzięki, dzięki. O, chłopie. Mam dwa golden laby i one będą wykopywały tak sobie. Najpierw jeden wykopię, a potem drugi. Fajnie. Zobaczymy, czy ten jeden wykopie coś. cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Ciekawe, który to jest. O ten. Nie, tak się nie robi. Tak się nie robi. O nie, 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 mi się tak nie chce grać. Nie, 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 nie. Czemu to jest takie gówno? Nie wytrzymam. On dosłownie nic nie kopie. Wykopał mi dwa karot... O nie, twój biedny rakun. On nie ma co brać ode mnie. Co nie? Biedny rakun. Czemu ja go nie mogę... Co? O, teraz mogę. Naprawiło się.
Co ty mi łazisz po gardenie?
No, a mogę? Co, a nie mogę?
A czemu nie, a czemu niby ten, czemu niby biedny, bo jakby...
Bo nie ma niczego dobrego do zabrania. No jedyne co ma to karotkę. Nie możecie, nie możecie słuchać, nie może na przykład zabrać mojego Bone Blossom, tylko może zabrać tą karotkę.
Czemu ten pies wygląda, jakby miał takie cały czas takie...
No bo jest taki cały czas. <gasps> W ogóle pana co kupisz tam mu z tyłka wystaje.
Biedny pies.
Biedny pies. Czekaj, ciekawe, który teraz ten. E, co?
Mniejsze.
Jeden to jest Lani, czyli skrót od Lania, a potem jest Eti, czyli skrót od Eti, tu, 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 pić, pić, tu, tu, tak.
Jednego wykastrujemy, nie? O, mój T-Rex zaraz będzie robił swoje ability.
Fajnie.
Znaczy on to robi podwójnie niby, nie? Pewnie znowu Frozen. Ale dosłownie wszystko w moim gardenie ma Frozen. Czekaj chwilę.
Czy my go właśnie straciliśmy z linii? Miau, miau, miau. Miau, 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 miau. Miau, miau, miau. Miau. Miau, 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 miau. Miau, Shop. Zobaczmy, co jest w shop. Ja. Co ty? Extra placement slots plus, plus pięć. Za jeden bilion? E. Okej. Co? Jest takie coś jak X... Jak, jest... Nie wiedziałem, że jest takie coś jak placement slots. Kiedy jeden z nich? No wykop co... Co się patrzysz? Parówo dęta. Dzień dobry. Czy ty wróciłeś i powstałeś z martwych?
No, dobra tam.
O, te dwa psy to są takie parówy.
Tak.
One nic nie...
Wykopały ci coś w ogóle?
No nie. Dlatego to są parówy.
Patrz, co on ci wykopał!
O kurwa. O chłopie, czy to jest ogromiasty Candy Blossom?
Ja ci kręcę, co on ci wykopał.
O chłopie. Ja też mam takiego, ja też mam takiego Candy Blossom. Patrz, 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 patrz. Ken. Czemu ja mam włączonego caps locka? Ken.
O, wykopał coś!
Karotka.
Myślałem, że coś innego.
Patrz, ja też mam takiego Candy Blossom, tylko trochę mniejszego. No, o wiele mniejszego.
A w ogóle ci coś powiem, że...
Nie wykopał.
No patrz, on wykopał! Nie, czekaj. Yy... Patrz, co on ci wykopał.
Co jest? A i nagle tak serio to wykopał, to by było ultra śmieszne.
No, powiem ci, że od jednego takiego gościa dostałem, wykopał podstawowy.
Ja pamiętam, chłopie, ja pamiętam jak pierwszy raz grałem w tą grę. O kurna, matkę dołączył. Weź go, kik, kiknij, kiknij go.
Nie mogę, bo ja musiał go usunąć ze Friendsów.
O, ujej, jej, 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 jej. Dobra, będę unikał z, z nim konfrontacji. O, wykopał! No. Nie wykopał nic. Paruwa dęta. W sensie co? A co? Co wy tam gadacie? Okej, dobra, już wyjaśnione wszystko.
Dobra, ciekawe, kiedy on coś wykopie. No czemu te Golden Laby są takie głupie? Ja, ja nie, ja nie przetrwam tego. Jakim cudem ludzie mogą tak grać na takich Golden Labach? Ja nie, nie wiem jak, nie wiem jak oni teraz zaczynają. Pamiętam, jak ja zaczynałem i miałem ledwie Dragon Fruit, to był dla mnie ultra rzecz. I mango. Oni mieli mango, a ja nie miałem mango. I chciałem mieć bardzo mango. Mango, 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 mango.
On się z widzami, on chce się przywitać z widzami.
Co się?
Chce się przywitać z widzami.
No to dobra, przywitam się z widzami już ten i teraz ten. No, musimy ten, te Golden Lab, no ja nie wiem, czemu one tak słabo działają. Dobra, będzie kopał jeden, będzie jeden kopał, będzie jeden kopał.
A może bym ci tak ukradł te dwa karoty?
Nie masz robuxów.
Mam Robuxy!
Nieprawda. Ja z jednego zebrałem przypadkowo. Dobra, idę go sprzedać. A jakbym miał w takim czasie, chłopie, jakbym miał, jakbym miał uzbierać milion, to, to, to by, to by nie zadziałało. Żeby uzbierać milion cały. To ja musiał mieć czterysta dwadzieścia. Albo mogę, albo muszę uzbierać wszystkie te te, albo muszę coś uzbierać. Dobra. A, shop. Jest free. Karot Seeda mi ten wykopał. Ja pierdzielę, uwielbiam cię, Golden Labie. A co jakbym tak zasadził przypadkowo chocolate carrot?
Nie, nie możesz. Bo jeżeli, jeżeli byś go ten posadził, albo musiałbyś go ten, albo musiałbyś go zreclaimować, albo musiałbyś, jak to się nazywa?
No co?
Albo musiałbyś go, no, usunąć.
Nie, usunąć nie. Co tam piszecie razem, bo ja nie chcę mi się tego tłumaczyć w głowie, tego angielskiego.
Pytam się, skąd jest.
No i co on napisał?
Że z Litwy.
Polan. Bakugan. Tu, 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 tu. Eee, czy ten Golden Laby coś zrobił, bo ten odcinek będzie ciągle polegał na tym, że Golden Laby albo wykopują. To jest normalnie gambling. Chłopie, to jest gambling, gambling. Czy, czy on wykopie, czy nie? To jest totalna niewiadoma, czy on wykopie coś, czy nie. Kop. No. On nawet tego nie kopie, on to tak dotyka, tak. Wy to widzowie widzieliście? On to tak tylko tak dotykał, tak. On Nie tego tak kopał, tylko to tak, tak to dotykał. Prędzej mój, mój pies by coś wykopał niż ten, niż ten Golden Lab. A, a mój pies to jest totalny gigant, co nie? Jest, jest taki gigantyczny, on jest wielkości mojego mikrofonu. Ja mam taki mały mikrofon, to jest gigant. Giga. Ło, daj to, daj to, daj to. Giga. W sumie ja ostatnio robiłem porządek i mi został taki największy.
Nie.
Tup, tup, tup.
Ej, zamiast tej małpy sobie dam może motka, żeby mi tak...
O, to karocida, karocida wykopał, karocida wykopał, czaisz to karocida.
Fajnie chyba, nie?
No ultra, chłopie.
Pika.
A czekam, a no właśnie te Golden Laby chyba tylko wykopują karocidy, to się nie da przejść za bardzo. Nie no, random seed.
Właśnie, one wykopują inne rzeczy.
No to czemu mi same karotki wykopują? Wyko Co to jest za mini?
Dobra, to, y, to postaw sobie kilka Shiba, Shiba Inu, bo one mają więcej szansy na ten. Możesz sobie postawić jednego Shiba Inu.
Shiba Inu jeden? Dobrze. Już się robi.
Bo on ma trochę więcej, większą szansę.
On ma, on dosłownie, on trochę, on co każde pięćdziesiąt dziewięć sekund, a nie pięćdziesiąt siedem jak Golden Lab, czyli, czyli Shiba Inu kopie trochę dłużej, musi czekać, żeby wykopać, ale ma więcej szansy, ma o pięć procent.
On ma piętnaście procent.
No, więc to jest ultra drop.
Moglibyśmy zrobić filmik, że używasz ogólnie psów, żeby wiesz.
No, psów by było dużo.
To byś mógł po prostu, wiesz, Shiba Inu dać.
Dobra, to będzie koniec tego odcinka, e, bo już tro... Co? Ten Shiba Inu prawie by mi coś wykopał, ale coś się zestrało. To jest koniec tego odcinka, ja oczywiście tak robię. Pick-upuję moje wszystkie pieski, żeby nic mi już nie wykopały. To jest koniec tego odcinka. E, zostawcie suba i łapkę w górę, jeśli chcecie więcej takich odcinków. Nara!